Witam serdecznie na konferencji pomeczowej. Na początek proszę o podsumowanie spotkania pana trenera Legii Warszawa, pana Jana Urbana.
Dobry wieczór. Co powiedzieć o pierwszej połowie? Pierwsza połowa należała do Piasta, a myśmy schodzili z wynikiem, który nas mógł zadowolić, bo, bo wydaje mi się, że niezasłużenie prowadziliśmy po pierwszej połowie, chociaż akcja i sytuacja, kiedy strzeliliśmy bramkę, bardzo dobra. Ale to Piast grał piłką, Piast kontrolował, Piast był o wiele groźniejszą drużyną. I to mnie zdziwiło, to mnie zdziwiło, że nie weszliśmy w to spotkanie, bo przecież mamy w drużynie kilku młodych zawodników, którzy no, muszą od siebie wymagać maksymalnej koncentracji i wiadomo, że z zespołem, tym bardziej na wyjeździe i też zespół, który nie grał w swoim podstawowym składzie, tak jak i my, no, no, no trzeba, trzeba się wznieść na maksimum możliwości, bo, bo nikt tu łatwo nie odda zwycięstwa w takim spotkaniu. Druga połowa już zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu. My też żeśmy grali dobrze piłką, stwarzaliśmy więcej, więcej sytuacji, ale, ale mecz mógł się skomplikować, bo, bo bramka na dwa jeden i w końcówce mogło, mogło się wszystko zdarzyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pan Marcin Brosz.
Żegnamy się z Pucharem Polski, ale myślę, że z podniesioną głową. Na pewno chcieliśmy to spotkanie wygrać. Mieliśmy parę sytuacji, natomiast różnica, różnica jest taka, że myśmy je stwarzali, na to a Legia, mając podobne, wykorzystała. I to na pewno była ta różnica, yy, która, która po meczu, którą po meczu mogliśmy zauważyć. Spotkanie dobre. Yy, dziękuję tutaj za doping, za wsparcie do końca. Na pewno, tak jak powiedziałem na początku, bardzo nam zależało, żeby dalej zaistnieć w Pucharze Polski. No cóż, nie udało się. Będziemy koncentrowali się na lidze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Natalia Wójcik, T V Gliwice. Przed chwilą zastanawialiśmy się z kolegami, koleżankami, kto zadał to pytanie, padło na mnie. Jak oceniasz pan pracę trenera? Pracę sędziego, przepraszam.
Nie, no myślę, że tutaj kibice wyrazili się, yy, wszyscy słyszeliśmy, nic, nic, ja ze swojej strony yy, nie będę komentował.
Jeszcze mam jedno pytanie. Dzisiaj w drużynie ten skład początkowy był taki, no jeszcze takiego nie widzieliśmy do tej pory, ale chłopcy pokazali, że potrafią grać dobrze, zgrali się już.
No tak, powody były różne. Kontuzje w pierwszej kolejności, to jest Darek Trela, to jest Mateusz Matras, to jest już te, które mieliśmy prędzej, to jest Kuba Świerczok. Można jeszcze paru wymienić, to, to, to wiemy wszystko. W drugim rzędzie no, klauzula na przykład w Bozie nie mógł zagrać, ponieważ my graliśmy z jego klubem jakby macierzy, macierzy, macierzystym, więc była klauzula zabraniająca występ Damianowi w tym spotkaniu. I trzeci powód, no chcieliśmy pokazać piłkarzy, którzy wracali po kontuzjach, jak Fernando Cuerda, którego tutaj wszyscy czekaliśmy już, żeby go zobaczyć na boisku, bo dłuższy okres się leczył, jak i również Artis, który wraz z Bido przybył później do nas, więc to był najlepszy moment, żeby ich pokazać gliwickiej publiczności. Myślę, że pokazali się bardzo pozytywnie i na pewno ta końcówka, wstrzymywaliśmy się ze zmianami do końca, ponieważ dawno nie grali pełnych dziewięćdziesięciu minut i, i czekaliśmy, czekaliśmy, bo do końca nie wiedzieliśmy, jak oni zareagują przy takim tempie gry. Natomiast no, pokazali, że warto było ich ściągnąć i myślę, że każdy mecz, każde spotkanie będzie, będzie powodowało, że będą jeszcze lepsi i się przydadzą temu zespołowi.
Jeszcze ostatnie pytanie. Tutaj trener Urban już powiedział, że sam nie spodziewał się, że tak dobrze Piast będzie grał. Faktycznie mecz ten, no, nie, nie byliście faworytem, ale jednak pokazaliście, że potraficie dobrze grać.
No, graliśmy dzisiaj z topową drużyną naszego kraju. To jest drużyna, która nadaje tempa nie tylko tym rozgrywkom w tym roku, ale wiadomo, z kim graliśmy. Patrząc na to, jak zespół trenera Urbana gra w tych rozgrywkach, byliśmy ogromny respekt i szacunek, bo myślę, że jest to jeden z tych zespołów, który pokazuje naj, najładniejszą, najszybszą, taką najbardziej, bym powiedział, inteligentną grę i cieszymy się, że, że na tle tak dobrego zespołu byliśmy równorzędnym partnerem, no ale jednak odpadliśmy, więc, więc niedużo, ale jednak zabrakło.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.